Pochodzę z Polski, z Gdańska. Medjugorje poznałem przed trzydziestoma laty. Mieszkam w, od czterdziestu lat w Austrii i po prostu słyszałem o Medjugorje, ale na początku było dla mnie to po prostu nieznane, ale chciałem poznać. Jestem zakrystianinem <clears throat> w Domkirche in Klagenfurt. O, i mia- nie miałem za dużo czasu, żeby się wyrwać z Klagenfurtu do Medjugorje. Ale w końcu znalazłem czas i w tej chwili jestem trzy do czterech razy w roku w Medjugorje, dlatego że jest to dla mnie szczególny, szczególny ort, gdzie znajduję dużo siły od Matki Boskiej, od Jezusa. Każdego razu idę na Erscheinungsberg i również na <clears throat> Kreuzberg. I jeśli tam jestem, to szczególnie jest to dla mnie bardzo duży Erlebung, dlatego że i, i czuję te siły, które tam są od Jezusa i od Maryi. Zawsze, jeśli chodzi o Jezusa, zawsze modlę się przez Maryję, dlatego że to jest właśnie ta siła, która, którą Matka Boska daje również, pomaga Jezusowi przez poznanie wielu ludzi, którzy przez Maryję idą do Jezusa. I to jest właśnie ten sens życia naszego, który zawsze każdy powinien o tym myśleć i każdy powinien wiedzieć, że bez Maryi nie byłoby Jezusa. I dlatego zawsze każdy powinien Otrzymać od Jezusa wszystko to, ale przez Maryję. To, to jest właśnie ten moment, który zawsze każdego powinien absorbować. Także polecam Medjugorje każdemu. Każdy, kto raz tu przyjedzie, będzie tęsknił znowu za Medjugorje, tak jak ja. <laughs>